Ale zajebisty oscyloskop se tu ziomeczek, jeszcze taki przedprodukcyjny testuje. No Tektronix to cena będzie pewnie z kosmosu, ale już tak po nowemu zrobiony. Nawigacja z dotykowym ekranem, tutaj też to wszystko jest tak zrobione, że po prostu wypina zwrotek. No tak mi się zajebiście podobają te urządzenia. Oczywiście nie prowadzę żadnych badań zaawansowanych na szeroką skalę. Posiadać można tylko dla miecia, ale to nie są te stawki, kurnia, dolarowe, żeby kupować na tak zwaną hałdę. Ale powiem szczerze, odwalili. Aż ciekaw jestem, ile to będzie kosztowało, jak wejdzie do sprzedaży. No kosmos. Kosmos.
Dałem to wczoraj, ale padłem jak Franka Gumioki. Co się tu działo? Nowe MacBooki Airy. Powiem szczerze, cena sroga jak jasny gwint. Zaraz sobie zobaczymy ceny. Nowy iOS 16. No, te takie widgety na lock screenie mogą być fajne. Szczególnie jak już dojdą jakieś widgety takie, nie wiem, chociażby przez producentów robionych. To mi się akurat podobało. macOS Ventura też trochę nowych rzeczy, ale taka bardziej kosmetyka. iOS 16, te nowe aplikacje dojdą takie do malowania. Trochę mnie korci taki duży iPad, ale nie wiem po co. Zegarki też nowe tarcze dochodzą, ale takie lipne. Ja pierniczę, kiedy oni te tarcze uwolnią, żeby ludzie mogli robić coś fajnego. Oh, naprawdę żenująca sprawa. I nowy MacBook Pro z procesorem M2, no bo tutaj w zasadzie pojawia się procesor M2, też taka moim zdaniem trochę kosmetyka, za czym jak w benchmarkach wyjdzie, ale zobaczcie, MacBook Air, który był zawsze najtańszym MacBookiem, to teraz macie dostępny już, z M1 jeszcze jest dostępny, ale najtańszy 6999, 8-rdzeniowe CPU i 8-rdzeniowe GPU. No to już bym wziął chyba tego 10-rdzeniowego z 512, ale 8 GB RAMu za mało. No. Jakbym chciał sobie takiego dla siebie skonfigurować Aira, żeby tego mojego zmienić, no to bym chciał mieć, patrzcie jaka jest cena, plus 1200 za 8 GB RAMu, a plus 2400 z 8 na 24, chora cena. 1 terabajt by mi się dysku przydało, USB-C 35, a szybkie ładowanie zrobili. Nie zrobili tych złącz, no jakby chociaż miał czytnik kart pamięci, ale to też 12 399 za MacBooka Aira. Zdaję sobie sprawę, że dolar jest mocno w górze i to teraz te ceny się, że tak powiem, urealniły do kursu dolara, ale to już jest sroga cena jak jasny gwint za Aira. No nie wszystko jest takie, jakbym sobie tego życzył. No ceny, ja rozumiem, że oni kurs dolara mają taki, a nie inny i z 3,60 jak poleciał na 4,50 to musi zdrożeć. No ale taka jest właśnie inflacja, takie jest właśnie drukowanie pieniądza. Że teraz za te same pieniądze kupicie mniej. Leć ta jeszcze kupować te tanie jak są, bo już tak tanio chyba nie będzie nigdy.
O, pora karmienia jest. Tak to wygląda, że on sobie tu huczy. Raz. Dostaje dwie dawki takie. I leci kolejna dawka. Jak kolejna dawka wyleci,
Tu jest zamykane to na takie ten, tylko czasami, no, może jest trochę mało w maszynie. To potem ja ludzkim głosem wołam cytrynę, żeby przyszła i zeżarła śniadanie. Kasandra ma u siebie w rowerze elektroniczny dzwonek, a ja u siebie w rowerze w białym elektroniczny, w pomarańczowym jest zupełnie nieelektroniczny. I postanowiłem sobie kupić elektroniczny, bo ten starodawny to w ogóle na nikim nie robi wrażenia. A ten ma być głośny, jak zresztą opis tutaj niesie. Zobaczymy, jak zainstaluję i czy ludzie będą wskakiwać na drzewa. Jest guzik do przyciskania. Jest wtyczka, żeby to podłączyć do tego dzwonka i trzeba tam chyba włożyć baterię. Bo nie wiem, czy są w zestawie. Czy możemy nacisnąć dzwonek i zobaczyć, ale chyba nie ma. Nie wiem, czy to nie będzie wypadało na dziurach. Nie, nie trąbi. Domyślam się, że trzeba tę śrubeckę tu odkręcić. To powinno być trochę jakoś inaczej zrobione. Bo może się okazać, że w rowerze, gdzie cały czas jakieś są naprężenia. O, wchodzą tu dwie bateryjki, cienkie paluszki, zaraz włożymy. Z tego, co wyczytałem, to mają starczać takie paluszki na... Czy ja to dobrze wkładam? Minus, plus. Minus, plus, dobra. Mają starczać na rok. Nie chciałbym, żeby mi to w twarz zatrąbiło. Ło, kurwa, daje. No, szczerze powiem, robi hałas. Zobaczymy, czy nie odpadnie. No już jestem zadowolony. No, taki właśnie chciałem.
Termosik fajny na jebkę.
Termosik na yerbkę.
Znaczy na gorącą wodę.
Ja mam sprawdzić kaski rowerowe i mam sprawdzić rakiety tenisowe, bo Kasandra zapragnęła, że ona teraz będzie tenisistką, jak wszyscy chyba.
O!
I nie wiem, czy tu w ogóle występują takie rzeczy jak... I czy Decathlon jest w ogóle ok już, czy jeszcze jest passé?
Rakiety? Nie, chyba jeszcze jest cały czas embargo.
Embargo jest? To po co my tu jesteśmy?
Nie wiem, no chciałeś, to jesteśmy.
O, jakieś stanowisko z zegarkami się pojawiło.
Jest część tygodnia.
Wiesz, ja jak zakładam ten kask, to mam wrażenie, że zakładam zegarczek na głowę. Jest to tak
Że tutaj dziecinne to nie.
upijające mocno w łeb, że właśnie bym chciał coś, co mnie nie będzie upijało mocno w łeb. Bo rozumiem, że też są jakieś inne modele w sklepach po prostu rowerowych, nie? Nie tylko tu.
Jakieś rekomendacje od eksperta?
Wiesz co, nie wiem, ja to się nie znam, ale taki jakiś fajny jest całkiem.
Ej, ale wszystkie one muszą być z tym styropianem takim? Nie ma czegoś z czymś miękkim?
No tak. No z czym? A jak przywalisz centralą w chodnik, to wiesz, bez...
No dobra, styropian niech będzie, ale żeby z głową się coś miększego kontaktowało, a nie ten styropian.
Nie, ale to przecież masz tutaj takie miękkie wyściółki. Możesz sobie czapeczkę założyć pod spód i wiesz.
A, i wtedy się pocisz w czapeczkę. Nie jest taki zły.
No.
Tak, nie jest taki zły, bo tamte, co powiem ci, co mierzyłem, to były...
No.
No, nawet wygląda spoko.
Wiesz, jest taki w miarę ogarnięty, nie?
Nie wiem, czy z moimi prędkościami, jak ja tam nie rozwijam, wiesz, więcej niż 20 na godzinę, nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia, bo to i tak, nie, bo to i tak jest, wiesz, przy wypadku to z jaką byś nie ten, to jak...
A miałeś jakąś kraksę już na rowerze, czy nie?
No bo to jedną.
Aha, 59,62, czyli ja mam taki wielki ceban. I MK i LK tylko jest, XL-ki nie ma. No dobra, chociaż z łbem w L-kę wchodzę. To już nie jest tak źle. 169 zł, ja pierdzielę. Chyba jeszcze nie ma sekcji tenisowej. W tym. Ja mam gdzieś jeszcze rakietę, jak ze 20 lat temu albo ze 25 grałem, ale przypuszczam, że już naciąg jest... Wtedy to kupowałem jakieś hiciory węglowe, nie wiadomo jakie.
To teraz chyba wszystkie są węglowe.
No są rakiety. Przedział od 169,
Nie, od 120 nawet.
od 120, bo to jest
A nawet dla dzieci są od 79. Od 69, patrz.
piłki dla cytryny po 17.
Na początek
Myślę, że pójdą dwa razy, bo ze siostrą się wybiera grać w tenisa.
to ja bym na początek za 69 i wiesz co, zobaczę, jak się będzie jej podobać, to sobie weźmie za 300 na przykład.
Za 69 zrobię jej fotografię. Ja miałem jakiegoś heada, a teraz już chyba nie ma takich.
Ty. Kurde, jak dla mnie to ta jest bardziej lżejsza taka, no.
Lżejsza. A tu chodzi ci, jak ci tłumi kurnia ten od uderzenia, bo taka ci będzie przenosiła całe uderzenie na rękę i ci potem nadgarstek odpada. Ja się naczytałem tego 20 lat temu, ale...
Aluminium.
Amelinum? Amelinowa?
Amelinowa.
No i za 69, ale lepiej wyrzucić taką za 69 niż za 300.
Dokładnie. Niż za 300 wyrzucić. Te daszki tylko przeszkadzają.
Wiesz, u mnie się na tamtym rowerze siedzi jak na kiblu, nie? Czyli nie jestem taki pochylony. I wiesz, co ma fajne? Że ma ten materiał tu, bo tak jak...
A jego się odkleja, jakbyś se chciał go myć czy coś, to se odklejasz i na przykład se sam ten myjesz.
A. Bo tamte inne były z samym tym styropianem, a to jak zakładasz na łeb, to jest straszna lipa. Ten materiał jednak dużo zmienia.